Witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo, bardzo serdecznie. Stęskniłem się za Państwem. <laughs> Nie wiem, jak Państwo za mną. Dawno nic nie nagrywałem. Dzisiaj witam Państwa w zupełnie innej scenerii. Witam Państwa w moim gabinecie, w moim azylu, w moim <laughs> małym Idaho. Tutaj pracuję naukowo-okultystycznie. Tutaj pracuję z różnymi, proszę, udało się, rok wydania tysiąc pięćset pięćdziesiąty czwarty, proszę, także, także tak. To jest jeden z, wie, z, z multum grimoirów, gdyż ja historią również bardzo się pasjonuję, historią okultyzmu. Może kogoś słowo okultyzm przeraża i woli słowo ezoteryka. Ezoteryka to rozwój duchowy, szeroko pojęty. Proszę mi wybaczyć, że nie patrzę się w kadr, ale mm, często ludzie zwracają mi uwagę, że e, gdy z nimi rozmawiam, słuchaj, czego ty się na mnie nie patrzysz, tylko patrzysz się mi przykładowo na krawat albo w ogóle na obraz i do mnie mówisz. E, zbieram w ten sposób myśli i próbowałem coś z tym zrobić wielokrotnie, ale no cóż, każdy jest inny. U mnie tak to wygląda. Takie. E, jeszcze, <laughs> jeszcze kadr tej kamery jest tutaj tak z boku, więc okej. Okay. Będziemy rozmawiać o energetyce dnia. Chcę Państwu, postawiłem sobie taki cel, mam nadzieję go zrealizować, żeby wrzucać codziennie filmy o energetyce danego dnia. Z punktu widzenia astrologii, z punktu widzenia moich przeczuć, em, lunarnie również w ten sposób. E, będzie to dla mnie ćwiczenie, bo będę musiał się codziennie skupiać, e, żeby codziennie będę musiał się skupiać, żeby wyczuć dany dzień.
I też e, myślę, że Państwo na tym skorzystają e, jak najbardziej. Będę mówił, jaka roślina danego dnia jest, e, danego dnia, hmm, zabrakło słowa, już dawno nie nagrywałem. Jakiego, jaka roślina, nie będę tego wycinał. Na przypale albo wcale. Taką serię zaczynamy na tym kanale. Hmm. Jaka roślina najbardziej pasuje energetycznie do danego dnia? Jaki minerał? E, runę. Czyli tak, losujemy roślinę. Mam specjalne karty do losowania roślin. To będą nasze słowiańskie rośliny, drzewa, krzewy, byliny i wszelakie inne. Nasze słowiańskie, które znajdziemy w Polsce bez problemu. A, czyli mamy tak, roślinę, runę, roślinę, runę, minerał. Oprócz tego będę losował jedną cyfrę spośród tych dostępnych w lotto. Miały to być cyfry od jednego do stu, ale byłyby wtedy niezbyt przydatne, więc zrobiłem, zrobiłem specjalne urządzenie do losowania szczęśliwej liczby jednej między jeden a czterdzieści dziewięć. Myślę, że w ten sposób będzie bardziej przydatna ta cyferka. Dobrze. drugiego grudnia, poniedziałek. Księżyc rosnący. Mm, rosnący księżyc. Ale drodzy Państwo, ja wybrałem rozpoczęcie tej se- serii, która, którą, tak jak mówię, jak nazwałem, na przypale albo wcale.
Będę się starał wrzucać bardzo dużo filmów o różnej tematyce. Spodziewam się ogromu hejtu. Mm, ale to nie jest istotne. Eee, ktoś też, kabaret też się dobrze sprzedaje. Jedni wykorzystają z tego informacje, drudzy potraktują to jako kabaret i to też będzie fajnie. Super. Dla mnie się <laughs> liczą właściwie tylko wyświetlenia i zadowoleni ludzie. Czy posłuży to jako kabaret, czy posłuży to jako pomoc komuś. Czy jako ciekawostka, czy rozrywka, do obiadu, do herbaty, czy rano przy kawie można sobie obejrzeć. Każdy filmik będzie zdecydowanie krótszy. Spodziewam się trzy i pół minuty. To już takie ostatnie ogłoszenie dusz pasterskie. Chcę przejść do tej energetyki dnia, która jest bar- bardzo ciekawa. Ciekawy ten dzień, dlatego że nie wybrałem go, nie wybrałem go przypadkowo. Ten dzień jest bardzo interesujący, dlatego że rozpoczyna pewien cykl. Jowisz, największa planeta Układu Słonecznego, ponad tysiąckrotnie większa od Ziemi, wchodzi w znak Koziorożca. I nie wchodzi tam na chwilę, bo pozostanie tam aż no, do dziewiętnastego grudnia, ale drodzy Państwo, dwa tysiące dwudziestego roku. Czyli mamy rok Jowisza w Koziorożcu. Oczywiście jutrzejszy dzień dają żagiel, <laughs> przepraszam, wiatr w żagle mm, koziorożcom, bo Jowisz, prawda, to potęga, siła, e, da jakby im może dojść do pomnożenia majątków, e, jakichś e, wypłaty zaległych odszkodowań u koziorożców oczywiście. Ten rok może po to poprzynosić. Ale to zostawię na przepowiednie na rok dwa tysiące dwudziesty. E, drodzy Państwo, podobna sytuację mieliśmy W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. W latach niezwykle ważnych dla Polski, polskiej, his- polskiej historii, no, w ten sposób to powiedzmy. I podobną energetykę, podobnie to astrologicznie wyglądało. Wtedy mieliśmy trzy duże planety w Koziorożcu. Był to Saturn, Uran i Neptun. Do czego to doprowadziło? W Polsce upadek komunizmu. No nie tylko w Polsce. W ro-, później rozsypuje się Związek Radziecki. Rozsypuje się Związek Radziecki. E, Kapitalizm wkracza na grunt, e, jakby rozszerza się kapitalizm. Mnóstwo zmian ekonomicznych na świecie. Postęp. Tak, to były lata też takiego postępu. O, długopis. Zamiast się zająć mówieniem, to ja się długopisem bawię. To były też lata postępu. Przewiduję, jestem pewien, że od poniedziałku, od drugiego grudnia rozpocznie się też cykl taki, który doprowadzi, no nie do takich samych, nie aż do tak potężnych przemian, ale doprowadzi do pewnych y, przemian. Niech Państwo już jutro, bo ja to nagrywam już późnym wieczorem, niech Państwo obejrzą w poniedziałek wiadomości. E, niech Państwo prześledzą ceny walut, niech Państwo e, popatrzą. Będzie ta większa możliwość mm, Może to zostawię już na przyszły rok. Przepraszam, że to jest chaotycznie. Kolejne będą już bardziej uporządkowane. Ale dobrze. Przechodzę do meritum, meritum sprawy. Mam ściągawkę od myślników wypisanych, żeby e, gdyby, gdybym chciał się rozgadać, ten film trwałby godzinę. E, więc plan zrobimy live'a, może wtedy będziemy rozmawiać. Na razie to niech to będzie taka wyrocznia dnia, opis dnia, energetyka dnia. Nie wiem, jak to jeszcze nazwę. Także mnie tam ktoś o plagiat nie oskarżył, jeśli chodzi o nazwę. Mm. Drodzy Państwo, Państwo pozwolą, że przelecę z kartki, bo sobie tutaj przed sekundką powypisywałem z myślników, od myślników. Mm. Czas idealny na leczenie. Idealny czas na leczenie. Organizm bardzo dobrze wchłania leki. Bardzo dobrze wchłania leki. Do, idealnie usuwa toksyny. Dobrze wchłania leki, usuwa toksyny. Wszelkie kosm- kosmetyczne sprawy, pielęgnacje, odżywki, witaminy. To wszystko jutro, jeżeli ktoś ma plany malować włosy, kłaść maseczki, robić jakieś detoksy czy coś w tym stylu. Jutro jest na to dobry dzień. Jutro, przepraszam. Poniedziałek, drugiego grudnia jest dniem idealnym na takie sprawy. To jest też dobry dzień na pracę z roślinami, na ich, ich przesadzanie, na ich pra-, dbanie o nie po prostu. Jeżeli tam coś trzeba porobić przy roślinkach domowych, to jest to bardzo dobry, dobry czas. Jeśli ktoś chce jakieś coś sobie porobić z warzyw, gotować, coś na dłuższy czas, na przykład jakieś leczo czy coś w tym rodzaju, gdzie to trzeba zakręcić i sobie będzie stało, to też to jest jutro dobry czas na wszelakie takie e, robienie przetworów. E, no już teraz jest dużo, już teraz nie jest ten sezon, ale na robienie jakichś weków i przetworów to jest jutro e, bardzo dobry czas.
Dzień robi się coraz krótszy. No niedługo nadchodzi najdłuższa noc. Dzień robi się coraz krótszy. Zachód mamy piętnasta dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem. Tak, piętnasta dwadzieścia osiem jest zachód słońca, więc dzień robi się nam coraz krótszy. Co tutaj jeszcze, proszę Państwa, zanim dojdę tutaj do... Dobrze. Jak to w poniedziałki? Nie załatwiamy spraw urzędowych, nie planujemy jakichś poważniejszych rzeczy, czyli jeżeli ktoś, nie wiem, planuje, ma zaplanować imprezę sylwestrową, to niech to przełoży na wtorek. Nie planujemy w ten dzień ważnych rzeczy i długoterminowych. I tak, e, sprawy urzędowe też e, przekładamy i to najlepiej na środę. Dobrze jest jutro zapalić srebrną świecę w intencji przyciągnięcia dobrobytu. E, w intencji przyciągnięcia dobrobytu, bo oczywiście poniedziałek jest dniem poświęconym Księżycowi, planecie Księżyc. No oczywiście w astronomii Księżyc nie jest uznawany za planetę, ale w astrologii jest planetą, tak? Chociaż, e, chociaż e, o tym porozmawiamy kiedy indziej, bo już nie chcę wchodzić w kolejny wątek, żeby ten film nie trwał pół godziny. Drodzy Państwo, rośliną jest nawłoć. Tak, zwykła nawłoć. Kamień to lapis lazuli. A zapomniałem go sobie przygotować. Przepiękny kamień. Przepiękny kamień o barwie. No, kamera nie oddaje barwy tej świecy, ale lapis lazuli ma mniej więcej taką barwę. Po prostu, ale jest śliczny. Mam go tam w szkatułce. Nie przygotowałem, przepraszam. E, Runa Algis na jutro. Znów jutro. Na poniedziałek. Runa Algis. Szczęśliwą cyfrą jest cyfra jeden.
Jakoś tak wylosowała się ta jedynka. Początek nowego cyklu. Srebrną świecę zapalamy w intencji no, przyciągnięcia pozytywnej energii z okazji wejścia Jowisza w znak Koziorożca, by te różne przemiany, zmiany, które będą zachodziły, były u nas pozytywne w ten sposób. Dlatego dobrze jest zapalić srebrną świecę. Jeśli nie mamy, to może być i biała, prawda? To nie jest jakieś... Bo i biały jest przecież podpisany pod barwy księżyca, jeśli chodzi o świecę. Szykują się, drodzy Państwo, zmiany ekonomiczne, bankowe, e, ekonomiczne, bankowe, gospodarcze, ale to <laughs> w przeciągu roku i to zostawię już na prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty. Chyba wszystko, mia- co miałem powiedzieć, to już powiedziałem. I teraz czas na takie ciastko do kawy, jeśli ktoś to rano będzie oglądał. Wylosuję przesłanie. Ja zwykle przesłań nie używałem, z przesłaniami nie pracuję, ale akurat myślę, że do tego cyklu się przydadzą. Eee, więc teraz je wylosuję. Wcześniej losowałem runy, cyfry, e, cyfry, kamienie, e, rośliny. Teraz wylosuję. Mm. O, proszę. Dbaj o swoje ciało, zachowaj umiar we wszystkim. Twoje ciało to świątynia. Proszę. Jakby się ktoś pytał, to karty do, do czytania duszy. Tak się nazywają. Tak, karty do czytania mojej duszy. Tak się nazywają. Jeśli ktoś lubi przesłania, to ze wszystkich takich ja nie jestem człowiekiem lubiącym przesłania, a to są jedyne karty, które mi przypadły do gustu. Znaczy nie lubiącym tych pracy z przesłaniami, ale te karty akurat mi przypadły do gustu, więc mogę od razu polecić. Nie są jakieś drogie. siedemdziesiąt cztery ich jest. Dobrze.
Dobrze, e, nie będę ubierał tego filmu w intro i inne takie tam zakończenia, żeby to tak ładnie wyglądało, jak mają inni na YouTubie. Niech zostanie tak, jak jest. A więc, drodzy Państwo, wszystkiego dobrego. Życzę udanego poniedziałku. Z uśmiechem na twarzy. Pozdrawiam. Do widzenia i do zobaczenia.